Na początku tego roku, w styczniu, obradował Kneset. Inny parlament w naszym państwie. Jakim prawem?
W ostatnim dniu protestów Piotra Moskwy w Krakowie związanych z bezpodstawnym zamknięciem Marii Ziemiańskiej w szpitalu psychiatrycznym w Kobierzynie spotkał się z paniczną reakcją ludzi zamieszanych w ten proceder. Sędzia Tomasz Bac zarządził ostre pogotowie przed i na terenie sądu. Ściągnięto dużą ilość policjantów.
Bo mamy dość kraju bandytów, zbrodniarzy, sprzedawczyków, immunitetów dla ochrony bandytów.
W sądzie odbyło się posiedzenie w sprawie uprawomocnienia stalinowskiego procederu zamknięcia i faszerowania niebezpiecznymi psychotropami Marii Ziemiańskiej, osoby niewygodnej z uwagi na demaskujące wypowiedzi odnośnie zbrodniczych praktyk w tymże szpitalu psychiatrycznym oraz krakowskich domach pomocy społecznej. Sąd zamiast ją wypuścić, odroczył posiedzenie i nakazał dalsze jej uwięzienie, które jest połączone z groźnym faszerowaniem psychotropami.
Zagwarantuje pani mieszkanie w ogóle. Na razie pani idzie w ręce oprawców, tak?
I z powrotem idę w ręce oprawców i dopiero dwudziestego ma się druga rozprawa odbyć. Uważam, że jest to bardzo niesprawiedliwe. Tam jestem szpikowana nawet haloperidolem dalej, pernazyną.
Tu pan ratownik medyczny próbował mnie zastraszyć. Ja wykonuję moją pracę jako dziennikarz śledczy, więc mam prawo nakręcać takie rzeczy.
Choć Piotr Moskwa nie miał problemu z prowadzeniem protestu przed sądem, to jednak przed salą sądową doszło do bezpodstawnego legitymowania osób, które brały udział w posiedzeniu, co można potraktować jako zastraszanie.
Na jakiej zasadzie panowie mnie legitymują?
Przed chwilą wytłumaczyłem.
No przecież ja prowadzę protest legalny, czekam na świadka.
sześćdziesiąt sześć.
Na jakiej podstawie pan mnie legitymuje? Poproszę.
Mogę prosić o okazanie dokumentu?
Poproszę o ten, tutaj mamy, tak, nazwisko, imię.
Przedstawiłem się panu.
Nie przedstawi się pan, nie, nie, nie słyszałem.
Jeden PESEL.
Proszę pana, to nie moja wina, że pan nie słucha.
Ja się przedstawiałem.
No już to jest prowokacja, daj ten dowód, daj dowód i już.
No to jest prowokacja.
Wiesz, o co chodzi. Takie mają rozkazy i tak muszą robić.
No ale dlaczego? Z jakiego powodu?
Przecież ty nie rozkazywałeś przecież, co się denerwujesz?
Ale to jest skandal, że legitymują wszystkich, którzy brali udział w sprawie.
No dobrze, dobrze.
A na jakiej podstawie nas tak legitymujecie, że bronimy tej pani?
Nie, mamy takie czynności w związku z tym, że osoba
Tylko?
Łukasz, podałeś już?
na salę rozpraw.
Tak.
Piotr, to jest nie wiadomo, co robi.
Oczywiście, że nie gramy, to przecież o tym wiemy, ale ty nagrywasz, spokojnie. To już...
Ja mam panu prawo pokazać dowód, a nie mam, nie musi pan mnie sprawdzać.
Nie, nie, no daj spokój, tam nie o to chodzi.
Jeszcze spisywać do tego. Panowie, nie dziwcie się, że się denerwuję, bo to się staje państwo totalitarne,
To policja!
Oczywiście.
Bo byliśmy, bo byliśmy na sprawie, więc tak jest, no wiadomo o co chodzi.
terrorystyczne. Wy służycie systemu totalitarnemu i to idzie w kierunku Rosji Sowieckiej.
Ale oni wiedzą, ale oni wiedzą, spokojnie, wykonują rozkaz, no Marek.
Więc przynajmniej, przynajmniej, no ale to Piotr, hitlerowcy też rozkazy wykonywali, co?
Czyj rozkaz?
No ale co, no to co, winni za Hitlera byli?
No jak to by skazano ich?
Proszę mi powiedzieć, na jakiej podstawie pan to robi i tyle. Na jakiej podstawie prawnej? Proszę mi to powiedzieć.
Proszę pana, proszę.
A ja pana proszę, chwileczkę.
No nie, no pan pyta o podstawę prawną.
Proszę pana, podstawa prawna w tej chwili wylegitymowania, tak?
Podstawa prawna, artykuł piętnasty ustawy o policji.
Nagrywasz?
Tak.
Już podałem jeden raz, mogę podać drugi.
Tak?
No, nie, nie, w porządku.
Artykuł piętnasty ustawy o policji oraz w związku z tym, iż znajdujemy się, ale proszę nie przerywać, bo zaraz pan będzie prosił trzeci,
Sprawdzimy, jak nie, to panowie wylądujecie w sądzie oskarżeni.
Nie no, słuchamy, słuchamy uważnie, pan nagrywa.
czwarty, piąty raz. Oraz w związku z tym, iż znajdujemy się na terenie chronionym.
Zgadzam się.
Chodzi o to, żebym nie prowadził protestu, bo ja protest jeszcze mam.
Proszę o okazanie dokumentów tożsamości.
Przecież widzisz, chodzi o to,
Jeżeli tak,
Idź, idź na dół, idź na dół, lecisz.
że piętnaście kolejnych minut. Nie, nie, dowód mam tutaj. Ten dowód wziąć i idę, nie?
no.
Byliśmy uczestnikami, świadkami, publicznością w procesie.
I w związku z tym, i w związku z tym no, jesteśmy w tej chwili, mówiąc krótko, spisywani. Nie wiem na jaką okoliczność. Yy, nie widzę tu zgodności z po prostu chodzi o to, żeby nie prowadził protestu, który prowadzę na dole. Jest to kolejnych kilka minut, żeby nie można było prowadzić. No, jest to coś dziwnego, ponieważ jestem tu legalnie, byłem w sądzie yy, jako publiczność, będę na świadka w sprawie pani Marii Ziemiańskiej.
Ostatni protest przed Urzędem Miejskim zamiast dwóch godzin trwał tylko piętnaście minut, bowiem przerwało go sześciu bandytów w mundurach Straży Miejskiej. Naruszono w ten sposób gwarantowane przez Konstytucję prawa obywatelskie.
Przyszła Straż Miejska i spacyfikowała mi normalnie protest legalny zgodnie z konstytucją, chroniony przez policję. Powiedzieli do mnie, że nie mam prawa działać, że nie mam prawa nic nagłaśniać, choć ja mam na wszystko zezwolenia. Mało tego, żąda się do mnie podpisów jakichś dokumentów. Powiedziałem mu, że nie podpiszę niczego. I mówi, że jak nie przestanę, zabierze mi cały sprzęt, nie?
Znaczy, zrabuję panu, tak?
Tak, tak, skonfiskuję i do sądu, decyzja sądu będzie, co z tym zrobić.
Alibaba, czterdziestu rozbójników.
No, to już gorzej.
Czyli mamy Al-Kaidę w Straży, w Straży Miejskiej.
Mamy, mamy terrorystów miejskich.
Czy pan się zgodzi, że to jest Al-Kaida?
Oczywiście, bo my postulujemy, żeby zlikwidować Straż Miejską z uwagi na to, że to są pasożyty społeczne, które żerują na podatkach mieszkańców Krakowa. Nic po prostu nie robią i oni w tej chwili nie mieli żadnego prawa ingerować w sprawę protestu, ponieważ to jest złamanie prawa o ustawa o zgromadzeniach. Straż Miejska powinna z daleka od tej, bo tam nie było zakłócenia, jedynie policja powinna chronić człowieka, który organizował tą pikietę.
Panie Piotrze, a dlaczego teraz pod kamerą nie zrobi tego, że pan nie otworzy głośnika i nie kontynuuje swojej pikiety?
Po prostu w tej chwili nie mogę kontynuować. Powiedzieli, że mam za mało osób, że to jest nielegalne, że nie mam prawa na nagłośnienie, ponieważ nie zgłosiłem ile decybeli, że zabytki muszą być chronione. No w ogóle jakieś takie, yy, powiedzmy, nawiązania do tematyki w ogóle Hitchcocka, ponieważ na rynku w Krakowie był tak duży sprzęt, tak potężne nagłośnienie, kolumny, można powiedzieć, gabarytowo to no wielkości samochodu, tak, powiedzmy dużego.
To jest sto razy większe. I nikt się nie czepia,
Nikt się nie czepia, chodzi PiS, chodzi P O, partie, nagłaśniają, trąbią tego i mogą to robić, natomiast ja nie mogę.
Żeby nie było wątpliwości, panie redaktorze, proszę państwa, prezydent miasta Krakowa, zawiadomienie o zgromadzeniu publicznym, organizator pan Piotr Moskwa otrzymuje cel zgromadzenia przeciwko bezprawnemu umieszczaniu przez sędziów sądów krakowskich obywateli w szpitalach psychiatrycznych, program przemówienia, odczyt pieśni, hymny patriotyczne, wojskowe, antykomunistyczne, flaga polska, transparenty, nagłośnienie, dystrybucja materiałów przed Urzędem Miasta Krakowa. Tam w pomieszczeniach tego urzędu urzęduje pan prezydent Jacek Majchrowski, który wydał to pozwolenie dnia siódmego października. Panie redaktorze, jaki mamy dzisiaj dzień?
siódmego października.
siódmego października.
Godzina rozpoczęcia trzynasta, godzina piętnasta.
Którą mamy godzinę w tej chwili?
Jaką mamy godzinę?
Może pan pokazać na zegarku?
Yy, mamy godzinę czternasta dwadzieścia.
Ile pan protestował? Jak długo pan protestował? piętnaście minut, tak?
piętnaście minut kwadrans protestowałem. Mam ze zgodę, mało tego, na to, co wysłałem do urzędu, dostałem zgodę prezydenta, sam sobie tego nie wypełniłem i w związku z tym to jest wszystko legalne. Oni powiedzieli, że nagłośnienie jest nielegalne, że w ogóle to...
Czy, czy będzie pan zakładał sprawę miastu?
Myślę, że trzeba założyć, bo w kwestii konstytucyjnej no, gwarantowana jest duża możliwość odzyskania tej straty i, mówiąc krótko, wysądzenia dużych pieniędzy, bo to jest zamach na konstytucję.
Pan, ja nie wiem, czy jest sens z góry przesądzać o tym, że założy pan, panie Piotrze, sprawę miastu. Ja myślę, że trzeba poprosić pana prezydenta Jacka Majchrowskiego, który, o ile wiemy, będzie się ubiegał o kolejną reelekcję, to już chyba czwarta, jakbyśmy go niektórzy nie oceniali, na prezydenta Krakowa, co by wyjaśnił, czy zgodne z prawem jest to wydane przez niego pozwolenie, czy też nie. Bo jeśli pan nie otrzymał, to ja, laik, uważam, że tak. Straż Miejska uważa, że nie. Z upoważnienia, panie redaktorze, spójrzmy, z upoważnienia prezydenta miasta wydał pozwolenie i legitymację pan Tomasz Kornaś, główny specjalista w Wydziale Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego.
Czego się czepili? Specjalista od bezpieczeństwa nie orientuje się, co to są demonstracje, zebrania publiczne, co to są pikiety.
Proszę pana, myślę, że to jest celowa robota, jest to prowokacja, niszczenie, uderzanie w konstytucji, w konstytucję. No niestety mamy państwo bezprawia, komuś już nie puściły nerwy, było pięć pro- protestów, dzisiaj był kolejny piąty przed sądem o godzinie dziesiątej, o dwunastej. No przed urzędem miasta o trzynastej, szósty nie wytrzymali po prostu i
A co, treść tych się nie podobała, te, te gwiazdy Dawida.
tak, nie podobała się Gwiazda Dawida, Judo Polonia, nie podobało się Juda sataniści, sataniści precz naszego państwa, Polski, że tu nie będą rządzić i no i tą Polskę ten stan właśnie doprowadzili, tak?
Panie Piotrze, byliśmy przed chwilką w Biurze Kontroli Wewnętrznej Urzędu Miasta Krakowa. Co tam pan dokonał?
Złożyłem tam skargę na bandyckie zachowanie urzędników Straży Miejskiej, którzy no mój protest zablokowali.
Czy w ten sposób uda się im pan, pańskie przyszłe protesty zablokować?
Nie uda się, bo teraz zarejestrowałem sześć, a teraz w nawiązce zarejestruję trzydzieści sześć, jak będzie trzeba w tym samym mieście i nikt mi nie będzie mógł przerwać tego legalnego działania.
Panie Piotrze, jest pan dowodem na to, że jeden człowiek może góry poruszyć.
Dokładnie, wiara w to, co robię i robię od wielu lat, wiara w Boga i to, że mamy pomoc aniołów, może rzeczywiście zmienić Polskę. Jeżeli będzie takich ludzi jak ja bardzo dużo i, i będą mnie wspomagać, żebym mógł jeździć, żeby stali obok mnie, żeby nie podeszli do mnie bandyci, którzy spacyfikują mi wszelkie moje działania zgodne z konstytucją, to Polska dosłownie w oczach się zmieni i ta siła właśnie mentalna i to, ta wiara w to, co robimy, pozwoli nam się wydobyć spod tej okupacji.